Tak, i, i, i co? Dobrze. Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwu przedstawić pewne aspekty związane z chorobami układu oddechowego, które znalazły się w Krajowym Planie Odbudowy, jak również powiedzieć, czym jest Krajowy Plan Odbudowy, jakie daje szanse na poprawę sytuacji w polskiej pulmonologii i w jak najbliższym czasie może dojść do w niektórych aspektach do bardzo istotnych zmian pozytywnych, niektórych negatywnych, związanych z leczeniem, diagnostyką chorób płuc. Szanowni Państwo, Krajowy Plan Odbudowy to jest oczywiście inicjatywa Komisji Europejskiej, która w związku z pandemią przeznacza ogromne środki finansowe, które mają być realizowane w państwach Unii Europejskiej, we wszystkich. Wszystkie państwa Unii Europejskiej muszą przygotować krajowe plany odbudowy, w których będą zawarte programy reform, inwestycji danego państwa członkowskiego na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy. Czyli mówimy o bardzo krótkim okresie czasu, praktycznie niecałe dwa lata, w których wszystkie państwa muszą przedstawić reformy, na które będą przeznaczone bardzo znaczące środki finansowe. Więc to jest plan związany z reformami i działaniami strategicznymi. Jego celem jest wzmocnienie odporności społecznej, gospodarczej oraz budowy potencjału gospodarki na przyszłość. To, co jest istotne, to te wszystkie realizacje będą poddane bardzo dużej selekcji, jeśli chodzi o kryterium czasu. Polska przygotowała Krajowy Plan Odbudowy. Ja miałem przyjemność uczestniczyć jako ekspert Ministerstwa Finansów i Polityki Regionalnej w tym projekcie. Zajmowałem się obszarem ochrony zdrowia. Przedłożono siedem projektów, które miały być realizowane. W tej chwili nastąpiła duża modyfikacja, gdyż Krajowy Plan Odbudowy Polski był dyskutowany w ramach tak zwanego dialogu nieformalnego z Komisją Europejską i praktycznie już zarysowano konkretne zakresy działań, które będą podejmowane i finansowane przez Unię Europejską w ramach tego planu. Co jest istotne, można jeszcze dokonywać formalnych zmian. Tak naprawdę jesteśmy w trakcie konsultacji społecznych, które w mojej ocenie w niewielkim stopniu mogą zmienić ten zarys, bo skoro Polska i Unia Europejska to uzgodniły jak gdyby wszystkie pozycje finansowe w tym planie, to tak naprawdę duże zmiany są mało prawdopodobne w mojej ocenie.
Zważywszy na to, że do trzydziestego kwietnia Polska ostatecznie musi ten plan przekazać, natomiast Komisja Europejska zatwierdza ten plan do trzydziestego czerwca. To, co jest bardzo istotne i w zasadzie się kluczowe, to ogromne środki finansowe, które będą przeznaczone na realizację krajowych planów odbudowy. W przypadku Polski przewiduje się, że będzie to blisko dwadzieścia cztery miliardy euro bezzwrotnych środków, czyli to są dosyć znaczące kwoty. Te środki, o których ja dzisiaj będę mówił, dotyczą wyłącznie, wyłącznie środków w postaci bezzwrotnych, bezzwrotnych dotacji. Natomiast kwestie związane z ewentualnymi pożyczkami będą być może do realizacji w innym zakresie. Środki muszą być wykorzystane bardzo szybko, czyli do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli do dwa tysiące dwudziestego trzeciego przedstawiamy koncepcję reform Unii Europejskiej, natomiast potem realizacja i wydatkowania tych środków musi, będzie bardzo szybka, maksymalnie w ciągu, w ciągu kilku lat musi, muszą być one wykorzystane. To, co jest też dosyć istotne, to kwestia priorytetów, które w ramach tego, tego planu będą realizowane. Zdefiniowano to jako komponenty planu i zdrowie uzyskało nazwę komponentu efektywność, dostępność i jakość w systemu ochrony zdrowia. W tym obszarze pojawiają się zagadnienia dotyczące chorób płuc, ale co jest istotne, w drugim komponencie, czyli zielona energia i zmniejszenie energochłonności, również pojawia się kluczowy aspekt dotyczący, dotyczący chorób układu oddechowego. I tutaj Państwu to przedstawię. Dotyczy to reforma, która się nazywa roboczo Czyste Powietrze. Pan profesor Kuna przedstawiał kwestię smogu i jego zagrożenia dla chorób płuc, więc to, co zostało ujęte w tym planie, to stwierdzenie faktu, że W H O w raporcie z dwa tysiące osiemnastego roku przedstawiło dane, z których wynika, że na pięćdziesiąt najbardziej zanieczyszczonych miast Unii Europejskiej aż trzydzieści sześć miast to są miasta polskie, czyli ten problem czystego powietrza jest dosyć istotnym elementem, które dotyczy Polski i w tym momencie będą przeznaczone na to dosyć duże środki finansowe. Oczywiście te środki będą związane z pewną infrastrukturą energetyczną oraz energochłonnością, więc ja tutaj Państwu tego nie będę przytaczać, tym bardziej, że nie uczestniczyłem w, w tym projekcie, tylko w projekcie dotyczącym ochrony zdrowia. Więc to, co jest dosyć istotne, jeśli chodzi o kwestię ochrony zdrowia, czyli nazwa, nazwa tego, tych zadań, to jest efektywność, dostępność i jakość ochrony zdrowia, ale tak naprawdę to, co jest ważne, to są pewne kluczowe elementy, które są zawarte w tym dokumencie na dzień dzisiejszy. Wyzwaniem ma być wyższa jakość i lepszy dostęp do usług zdrowotnych oraz wzmocnienie możliwości szybkiego reagowania systemu ochrony zdrowia na zagrożenia epidemiczne. Celem realizacji tego obszaru jest sprawne funkcjonowanie systemu ochrony zdrowia oraz poprawa efektywności, dostępności oraz o jakości świadczeń. Najbardziej istotne z tego slajdu jest, jest kwota, która będzie przeznaczona na tą realizację, to jest ponad cztery, cztery miliardy euro. No i to jest kwota, no, która na dzień dzisiejszy przekracza grubo dwadzieścia miliardów złotych, czyli to jest istotny zastrzyk finansowy dla naszego systemu ochrony zdrowia. Ten, ten, ten obszar zdrowia zdefiniowany został trzema takimi komponentami, trzema częściami, zadaniami. Pierwszym, chyba najbardziej istotnym, jest poprawa efektywności funkcjonowania systemu ochrony zdrowia, dostępności oraz jakości świadczeń zdrowotnych, w szczególności w kluczowych obszarach ze względu na zagrożenia epidemiologiczne, choroby cywilizacyjne oraz sytuację demograficzną. Drugą to jest rozwój kadr systemu ochrony zdrowia oraz wzmocnienie potencjału uczelni medycznych i podmiotów leczniczych biorących udział w kształceniu kadr medycznych. I trzeci komponent to jest rozwój badań naukowych i sektora farmaceutycznego w odpowiedzi na wzmocnienie odporności systemu ochrony zdrowia. Teraz chciałem Państwu jak gdyby przybliżyć poszczególne te, te obszary i w kontekście oczywiście chorób układu oddechowego. Poprawa efektywności funkcjonowania systemu ochrony zdrowia, dostępności oraz jakości świadczeń zdrowotnych, w szczególności w kluczowych obszarach ze względu na zagrożenie epidemiologiczne, przewiduje przede wszystkim inwestycje, które mają być realizowane w kontekście rozwoju i modernizacji infrastruktury podmiotów leczniczych. Tutaj z inicjatywy Komisji Europejskiej dopisano zakup i dystrybucję szczepionek przeciwko COVID dziewiętnaście. Strona polska nie występowała o to zadanie, przynajmniej na etapie realizacji tego projektu w Polsce, także tutaj no, jest taka niespodzianka w mojej ocenie, no, ona troszeczkę wpłynie na to, że ta kwota tak naprawdę będzie pomniejszona o kwotę, kwotę związaną z reformą będzie pomniejszona o kwotę związaną z zakupem i dystrybucją szczepionek. Trzeci obszar to nowo-, wykorzystanie nowoczesnych technologii i dalszy rozwój zdrowia. To, co jest ważne, jeśli chodzi o pewne intencje, to wskazano, to są zapisy, które tutaj przytaczam bezpośrednio z Krajowego Planu Odbudowy, pewne podstawy do wskazania jak gdyby obszarów i kierunków i decyzji, które będą brane pod uwagę przy tworzeniu konkretnych projektów i finansowaniu tych projektów. Wskazano, że pandemia COVID dziewiętnaście spowodowała istotne obciążenie polskiego systemu ochrony zdrowia, w szczególności w obszarach chorób zakaźnych oraz anestezjologii. Wpływ pandemii będzie również widoczny w innych dziedzinach, takich jak psychiatria, onkologia, choroby oddechowego i kardiologia, czyli tutaj wymieniono wprost choroby układowego, co jest bardzo istotne z punktu widzenia pozyskiwania ewentualnie środków z Krajowego Planu Odbudowy na tę dziedzinę medycyny. Infrastruktura zarówno budowlana, jak i sprzętowa jest jednym z fundamentalnych czynników do zapewnienia efektywności, dostępności wysokości, wysokiej jakości świadczeń opieki zdrowotnej. Inny zapis, który jest w Krajowym Planie Odbudowy, brzmi tak. Konieczna jest poprawa infrastruktury podmiotów leczniczych w dziedzinach związanych z największymi wyzwaniami demograficznymi, epidemiologicznymi. Tutaj wskazano konkretne dziedziny medycyny, gdzie będą traktowane priorytetowo, jeśli chodzi o inwestycje związane z infrastrukturą. Musimy mieć świadomość, że średni wiek budynku szpitalnego w Polsce w tej chwili to jest ponad pięćdziesiąt lat, więc te oddziały onkologiczne, szpitale, pulmonologii czy, czy szpitale pulmonologiczne, bo mamy też szpitale jednoprofilowe, jak Państwo wiecie, mają ogromną szansę otrzymać środki finansowe z K P O na poprawę swojej infrastruktury. Chociażby Instytut Gruźlicy i Chorób Płuc ma tutaj, wydaje mi się, dużą szansę, żeby poprawić swoją infrastrukturę w dosyć krótkim i szybkim czasie. Także choroby zakaźne, onkologia, kardiologia, psychiatria, pediatria, geriatria, opieka długoterminowa, choroby układu oddechowego, a anestezjologia, intensywna terapia. To jest dosyć wąski zakres tych dziedzin, więc szansa na uzyskanie tych środków, wydaje mi się, będzie dosyć znacząca. Bardzo istotnym elementem jest kwestia również sprzętu, bo w ramach tego, tej części tego obszaru finansowania Krajowego Planu Odbudowy również wskazano kwestię konieczności zakupu sprzętu. W Krajowym Planie przytacza się tak zwaną złotą regułę w zakresie sprzętu medycznego, czyli co najmniej sześćdziesiąt procent posiadanej bazy sprzętów medycznych powinna być w wieku do pięciu lat. W polskich warunkach raczej mamy sprzęt o wieku średnim, czyli powyżej pięciu lat, więc istnieje duża szansa na przede wszystkim dosprzętowienie szpitali, w których tego sprzętu nie ma, ale również na wymianę sprzętu na bardziej nowoczesny, wyższej jakości, co oczywiście w istotny sposób może poprawić w tym zakresie funkcjonowanie szpitali czy oddziałów pulmonologicznych.
O, zwłaszcza, że podkreślam, że mówimy o pieniądzach, które będą w ramach bezpłatnych dotacji. Więc to jest obszar, w którym warto ewentualnie dokonać przeglądu własnego sprzętu. Drugim obszarem, który będzie finansowany, to jest rozwój kadr systemu ochrony zdrowia oraz wzmocnienie potencjału uczelni i podmiotów leczniczych biorących udział w kształceniu kadr. W K P O podkreślono, że cechą naszego systemu ochrony zdrowia w, za-, w zakresie kadr jest przede wszystkim zaawansowany wiek lekarzy. Więc udział lekarzy w wieku powyżej sześćdziesięciu pięciu lat, a w przypadku o, lekarzy to jest powyżej blisko dwadzieścia cztery procent, możemy powiedzieć wręcz, że jedna czwarta lekarzy to są lekarze w wieku emerytalnym. W przypadku lekarzy dentystów sytuacja jest ciut lepsza, ale też, też jest bardzo trudna, jeśli chodzi o zaawansowanie, zaawansowanie wiekowe. To, co jest również ważne, to wskazano w Krajowym Planie Odbudowy, że dla osób należących do tej grupy wiekowej z pewnością dużym wyzwaniem jest wykonywanie pracy w oparciu o narzędzia cyfrowe. W wielu przypadków potrzebują one pomocy z zewnątrz w obsłudze takich funkcjonalności jak e-recepta czy zwolnienia. Z moich obserwacji tutaj przynajmniej ja widzę, że jednak osoby w tym wieku bardzo szybko, w większości przypadków zaadaptowały się do tej sytuacji, która wymusza pracowania w systemach informatycznych. To są moje slajdy, tutaj to nie są dane z, z K P O, ale chciałbym jak gdyby wzmocnić te, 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 te zapisy w K P O w kontekście lekarzy pulmonologów. Ministerstwo Zdrowia w, w ramach projektu Map Potrzeb Zdrowotnych Interaktywnych zajmuje się, przedstawia dosyć istotne dane w zakresie kadr konkretnych specjalności medycznych i wprowadziła taką definicję wymienialności pokoleniowej. To jest liczba, różnica między liczbą lekarzy, którzy osiągają wiek emerytalny, a, a, a przypływem nowych lekarzy, którzy w danym okresie ukończą specjalizację oczywiście z danej dziedziny. W przypadku lekarzy pulmonologów a, wyliczono, że do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego sześciuset sześćdziesięciu sześciu lekarzy osiągnie wiek emerytalny, natomiast nowych lekarzy, którzy osiąg-, którzy zdobędą specjalizację, oczywiście to szacunkowa liczba, a, będzie dwustu dwudziestu sześciu. To oznacza, że szacunkowy ubytek lekarzy pulmonologów w systemie ochrony zdrowia będzie czterystu czterdziestu. Oczywiście szacunki są podyktowane wieloma aspektami, bo nie każdy lekarz, który osiągnie wiek emerytalny, idzie faktycznie na emeryturę, ale też nie każdy lekarz pulmonolog, który skończy specjalizację, pracuje w zawodzie czy emigruje, więc, więc możemy tylko takimi danymi się posiłkować, bo to są indywidualne wybory lekarzy, na które różne aspekty mają istotne znaczenie. To, co jest, jak trudna sytuacja jest w pulmonologii, to jest również slajd opracowany na bazie danych z Uczelni Łazarskiego wynikających z map potrzeb zdrowotnych. Jeśli chodzi o pulmonologię, na tle innych dziedzin, to widzimy, że to jest czwarta dziedzina, gdzie ten ubytek lekarzy będzie największy. To, co jest bardzo niekorzystne również dla chorób płuc, no, pierwszą grupą zawodową, której, której ubytek w ramach definicji zmienności pokoleniowej są choroby wewnętrzne, czyli dziedzina bardzo zbliżona, jeśli chodzi o profil pacjentów. Tutaj będzie w mojej ocenie katastrofa. No, po ubytek dwustu dwudziestu dwóch tysięcy dwustu sześćdziesięciu pięciu lekarzy w ciągu najbliższym czasie spowoduje ogromne problemy, jeśli chodzi o zapewnienie ciągłości pracy oddziałów internistycznych i być może dojdzie do redukcji tych oddziałów po dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć lekarzy. No to jest naprawdę założone, no to jest bardzo dużo, duża liczba, która nie jest w stanie zapewnić funkcjonowania wielu oddziałów internistycznych na terenie kraju. Drugą dziedziną jest pediatria, trzecią dziedziną chirurgia ogólna, za pulmonologami jest położnictwo. Niemniej jednak, jakbyśmy przyjęli wskaźnik procentowy do liczby lekarzy, to ubytek lekarzy specjalistów w dziedzinie pulmonologii będzie procentowo w mojej ocenie największy. Dlatego wydatkowanie środków na kształcenie i zwiększenie jak gdyby możliwości pozyskiwania kadr medycznych w przypadku pulmonologii, no może być z tego, z tego komponentu sfinansowane, być może nadanie pewnej, pewnego priorytetu tej specjalizacji w sensie zachęt finansowych, no byłoby tym elementem, który mogłoby wskazać. No i trzeci, ostatni obszar, który będzie finansowany w ramach K P O, to rozwój badań naukowych i sektora farmaceutycznego w odpowiedzi na wzmocnienie odporności systemu ochrony zdrowia. I tutaj chciałbym Państwu wyjaśnić, jaka jest intencja tych, tych działań, czyli zapewnienie zdolności do samodzielnego wytwarzania krytycznych leków na terenie Unii Europejskiej. To jest oczywiście inicjatywa Unii Europejskiej. Nie ukrywam, że w materiałach, które były przygotowane, chodzi o uniezależnienie się od rynku, od, od, od Chin. Większość leków wytworzona jest na terenie Chińskiej Republiki Ludowej i już wcześniej była sytuacja, że takich leków, wielu leków brakowało, więc Unia Europejska planuje jak gdyby uniezależnić się od tych działań i wskazuje tutaj, że w tym okresie dwa tysiące, marzec, kwiecień dwa tysiące dwudziestego Europa nie była w stanie zapewnić sobie prawdziwej suwerenności lekowej, która polega na tym, że kraje mają pełną, pełną zdolność zaspokajania popytu swoimi własnymi środkami. I dodatkowo a, podkreśla ten fakt, że będzie zachęcała kraje członkowskie, tutaj konkretnie chodzi o Polskę, o wytwarzania, do wytwarzania, e, e, zainwestowania w wytwarzanie produkcji substancji czynnych, tak zwanych A P I, gotowych leków, również leków biopodobnych, generycznych. Oczywiście z punktu widzenia pacjentów z chorobami oddechowymi, no może być to dosyć korzystna zmiana, gdyż wiadomo, że dofinansowanie tych leków, jeśli chodzi również o refundację, będzie również w mojej ocenie gwarantowało to, że te leki będą jeszcze bardziej dostępne w Polsce i, i cena tych leków powinna zdecydowanie się poprawić, zwiększając tą dostępność. Dodam tylko, że za dwa pierwsze projekty, czyli jeśli chodzi o infrastrukturę i kadry, odpowiada Ministerstwo Zdrowia, natomiast ten trzeci komponent związany z, z inwestycjami dla przemysłu farmaceutycznego w Polsce będzie zarządzany i przez Ministerstwo Finansów, Funduszy i Programów Regionalnych. Dziękuję Państwu bardzo.